Bardzo mnie to ciekawi, bo często przedsiębiorcy nie zdają sobie sprawy z tego, jak bardzo nasze baterie mogą skutecznie ładować właśnie najbliżsi nam i jak tych relacji nie mamy do końca poukładanych ani czasu na to, żeby go tam zainwestować, to i w biznesie nie będzie nam się układać.
Jeżeli mamy ambitną wizję i ambitny cel, to brak poukładania w innych aspektach swojego życia nam uniemożliwi realizację tego celu, tak? I tutaj dla mnie to były kluczowe decyzje w życiu, czyli znalezienie tej partnerki 11-12 lat temu i Gosia zarówno pomogła mi w biznesie, bo przyszła do Business Linku w pewnym momencie i odpowiadała za ekspansję, więc zrobiła świetną robotę w ekspansji w te 2 lata.
Mhm.
W wielu rzeczach mnie wyręczyła, odciążyła, ale też uważam, że miałbym mega problemy psychiczne, zdrowotne, gdyby nie Gosia przez te wiele lat, bo ona mi pokazała inne życie, tak?
Okej.